Siemano, z tej strony Maccabra. Dzisiaj chciałbym przedstawić wam najwyższy wynik, jaki udało mi się osiągnąć w grze Timberman. Wynik nie jest jakiś zachwycający, bo jest to zaledwie czterysta dziewięćdziesiąt jeden. Zaledwie. Dla mnie to jest całkiem sporo, gdyż gram w tą grę około już miesiąca. Oczywiście tam nie jakoś długo, tam paręnaście minut dziennie maksymalnie. No ale gra jest taka, że potrafi też wciągnąć na dłużej. No i spędziłem przy tej grze około właśnie miesiąca, tak jak mówię, dziennie parę, paręnaście minut, czasami pół godzinki, czasami nawet dłużej. I właśnie udało mi się osiągnąć to czterysta dziewięćdziesiąt jeden, co jest naprawdę dla mnie sporym wynikiem, aczkolwiek patrząc na inne osoby, chociażby na YouTubie, które wrzucały swoje wyniki, to mój nie jest jakiś specjalnie wysoki, gdyż niektórzy nawet dochodzili do czterocyfrowych liczb, czyli powyżej nawet tysiąca. Ja mam zaledwie czterysta dziewięćdziesiąt jeden. Brakło mi te dziewięć do tej równej piątej sety, no ale co zrobić? Nie ugrałem więcej. <laughs> No i tyle, chciałem się wam podzielić z wami moim wynikiem. Jeżeli macie lepsze wyniki ode mnie, to podzielcie się tym w komentarzu. Może wrzucić jakąś odpowiedź do mojego filmiku z własnym wynikiem. I to by było na tyle. Do zobaczenia.